Gdy przychodzi czas na ciastka, razem z mamą sprawiamy, że dzieje się magia. Gwiezdny pył, buch z wulkanu, krople z chmury. A kiedy zamykamy oczy, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki, jeden stworzony z mleka, drugi z kakao oraz dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowe doznanie smakowe. Kinder Cards. Magiczne ciastka od Kinder. Szukaj na półce z ciastkami.
Już od dziecka ciekawość budzi tyle emocji.
O, Kinder Niespodzianka!
To ciekawość każe nam odkrywać.
A co tam jest w środku? Wow!
Ciekawość kryje się też w każdej Kinder Niespodziance.
Wow.
Emocje i zabawa oblane pyszną czekoladą Kinder. Kinder Niespodzianka. To takie słodkie być ciekawym.
Magiczna loteria. Codziennie do wygrania 100 rodzinnych zaproszeń do kina. Kupcie dowolną Kinder Niespodziankę. Zarejestrujcie paragon i wygrywajcie. Szczegóły i regulamin na kinder.pl.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. Tak mało znaczy tak wiele. Rodzicu, rozwijaj talenty i zainteresowania Twojego dziecka z Kinder Chocolate. Do wygrania 10 razy 15 tysięcy złotych na zainteresowania Twojego dziecka i 1000 kart podarunkowych. Szczegóły i regulaminy na kinderchocolate.pl.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Cod Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet 12 miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Take what you need, give what you want, take what you need, give what you want, take what you need, give what you want, take what you need. Check it out. Time wait for nobody, see the clock is ticking. Love the life you live and live it by the minute. Push it to the limit, that's how you get it. 'Cause if you earn it, can't nobody burn it. Let me learn you.
Sprzedawaj wszystkim, kupuj od wszystkich. Przesyłki OLX. Cała Polska w Twojej paczce.
Grypa, przeziębienie. Nie chcę się męczyć, dlatego działam i biorę Gripex. Gripex Max lub Gripex Hot Max działają na wszystkie te objawy maksymalnymi dawkami składników.
A ja znów działam tak, jak lubię. Na własnych zasadach. Pomimo trudności, na pełnych obrotach. Gripex działa i ja działam.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Może nie wygląda jak typowe ciacho, ale liczy się wnętrze. Spróbuj pysznej nowości od Łowicza o smaku szarlotki, tarty lub sernika. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, zawsze znajdą do niej drogę.
Co ja narobiłam?
Śmiało, pani Gieniu. Zapraszamy.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe wciąga.
Dlaczego wybierzesz mnie? Nowy odkurzacz Tefal. Dla mojej mocy ssącej? Dla mocy mojej baterii? Czy mocy mojej inteligencji? Zdecydowanie, ale przede wszystkim dla elastyczności, z jaką stosuję swoją moc. X-Force Flex. Kup na tefal.pl.
Gdyby szkolne przedstawienia wyglądały tak, Airwaves nie byłby potrzebny, ale bywa inaczej. Dlatego doładuj się mentolowym odświeżeniem. Airwaves. Odśwież swój umysł, nie tylko swój oddech.
W każdym wieku masz coś ważnego do zobaczenia. Przyjdź do Vision Express. Dostaniesz tyle zniżki, ile masz lat, plus 200 zł. A na okulary progresywne zniżkę liczymy potrójnie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Do zobaczenia w Vision Express.
Smartfon za 6 zł miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. W elastycznych ratach 0% smartfony już za 6 zł miesięcznie. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A54 5G, odporny na deszcz i kurz, superpłynne odświeżanie ekranu, długi czas pracy baterii. Teraz za jedyne 1799 zł, a w ratach 0% już za niecałe 30 zł miesięcznie.
Bo w Media Expert taniej masz.
Teraz na Twoje śniadanie. Spróbuj nowych płatków Nestle KitKat. Czas na przerwę. Czas na płatki KitKat.
O, cześć!
Kiedy chodzi za tobą coś słodkiego. Wyjątkowy batonik Kinder Pingui. Bez konserwantów i barwników. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Przydałoby się więcej przestrzeni? Wybierz rządowy program Pierwsze Mieszkanie i załóż konto mieszkaniowe z premią mieszkaniową. Zyskaj 5,5% w skali roku przez okres promocji. Szczegóły w oddziale lub na pko.com.pl. Bank PKO S.A.
Teraz jeszcze więcej wydarzeń. Również w weekendy. Wydarzenia 12:50. Codziennie w Wydarzeniach 24. Wyścig o każdy głos dobiega końca. Kto przekona wyborców? Komu zaufa Polska? Decydujące starcie już 15 października. Dorota Gawryluk, Bogdan Rymanowski oraz zespół dziennikarzy. Najnowsze wyniki, bieżące raporty, ekskluzywne wywiady. Wieczór wyborczy. Polska wybiera. W niedzielę 15 października od 19:15, a w Polsacie o 20:50.
Wtorek, 10 października, godzina 10. Wioletta Wramba, dzień dobry. Witam w Wydarzeniach 24, również widzów Superpolsatu. Zaczynamy. Seria przedwyborczych debat w ostatnim tygodniu kampanii. Dziś w Polsat News debata o polityce zagranicznej. Szef Sztabu Generalnego i dowódca operacyjny Wojska Polskiego podali się do dymisji. Izrael wprowadził całkowitą blokadę Gazy. Wstrzymano dostawy wody, prądu, jedzenia i żywności. Trwa wielkie odliczanie do niedzieli. Politycy walczą o głosy. Dziś w wyborczej debacie.